Gdzie dotarliśmy? Lincoln w sumie Ford. Czy to tak wypada? Maybach Muzeum. Będzie ciekawy film. I weszliśmy do królestwa niemieckiej luksusowej motoryzacji. To Maybach Muzeum może nie jest jakieś wielkością imponujące, ale okaże się później, czy było warto. Jeśli kochacie nieoczywiste kierunki, pyszne jedzenie i stare samochody, to ten kanał powstał właśnie z myślą o Was. Nie znajdziecie tu all inclusive. Będzie szczypta humoru, wiele ciekawostek i zapraszamy do wspólnej podróży. Tak właśnie wygląda historia motoryzacji II wojny światowej w jednym miejscu. Maybach Muzeum w Bawarii.
Wchodzimy.
Idziemy pooglądać śmietniki hitlerowskie.
To cała historia.
O, macie w skrócie historię marki. Ale to zaraz wam z grubsza poopowiadam. Miejmy nadzieję, że będzie ciekawie. No to kupiliśmy bileciczki. 9 euro sztuka, więc to nie jest generalnie mega drogo. I sadzimy się teraz do Muzeum Motocykli, bo tu okazało się, że przy fabryce Maybacha jest firmy Expresswerke. Nie wiem, co to jest. Właśnie się dowiedziałem, że coś takiego istnieje. Z tego, co się dowiedziałem, to jakiś producent właśnie motocykli i rowerów. Ciekawe konstrukcyjnie, jak to wygląda. O, dwa cylindry. No, coś w stylu jaweczki, MZ-ki i tak dalej. Małe miejsce, to widzę, że jakaś manufaktura miejscowa, typowa.
No, nie słyszałem o takiej firmie. Ale maszyny ładne. Co ciekawe, wychodzi na to, że we większości tych motorków są silniki Sachsa i one są oparte na przykład, no tutaj mamy, tu popatrzcie, SR Simsonic. To widzę, że motorki licencyjne, korzystające z rozwiązań innych producentów, w tym wypadku enerdowskich. Właśnie tak to wyglądało. Ogólnie trzeba powiedzieć jedną rzecz. Patrząc na historię firmy, to co się u nas gdzieś tam w Polsce dzieje medialnie i tak dalej, no to trzeba sobie powiedzieć jasno, że jest to jedno z miejsc, gdzie po pierwsze szczęśliwy byłby ojciec dyrektor i też całkiem zadowolony byłby taki słynny austriacki akwarelista, który tam nomen omen wywołał sobie pewną wojnę. Ogólnie wracając do marki Maybach, tu gdzieś mamy rozpisaną taką fajną historię całego producenta, o której nie będę wam gdzieś mówił, tam z grubsza to, co przeczytałem, to wam naświetlę. I tak, no co, markę założyli w 1908 czy 9 roku. Ślusarz, czyli gość, który lubił tokarki. I przede wszystkim to jest tak, kojarzycie może z filmów Cepeliny, czyli sterowce, czyli napełnione helem, takie statki powietrzne, które tam bombardowały czasem Londyn podczas pierwszej wojny. No to pan Maybach razem z Cepelinem budowali takie urządzonka. I później na początku gdzieś lat 20. człowiek ten zaczął sobie tworzyć samochody.
Wracając troszeczkę do historii marki, to trzeba sobie powiedzieć i oddać hołd producentowi, że no w sumie marka Maybach opracowała po raz pierwszy silnik V12. A to jest bardzo istotna rzecz. Generalnie musicie spojrzeć na jedną rzecz, że te modele premium, stricte premium, czyli to, co mamy tutaj, były zwane powszechnie cepelinami od producenta sterowców, o którym wcześniej już wspomniałem. Czyli kiedyś Maybach zwykły to było takie auto normalne, klasy średniej, a Maybach Zeppelin to było takie, o, wow, z wodotryskami. Co istotne, to Maybach jako producent silników podczas wojny zaopatrywał wojska Wehrmachtu, no generalnie czołgi, Pantery i jeździły z czołgami, z silnikami Maybacha. Tu nawet chyba zaraz Wam pokażę taki jeden. A nie, przepraszam, to są silniki samochodowe. Na co zwrócić uwagę? Przypomina Wam to coś? Amerykańskie big bloki. Tu mamy taki fajny przekrój. Widać to po kolei, jak to w poszczególnych latach było tworzone. Spójrzcie. 1919-20 rok. Pierwszy silnik i samochód. Później tak zwany W3, W1, bo to Wagen 1, Wagen 3 to są poszczególne modele, które były w danych latach tworzone. Od Wagen 5, czyli od tego, to one były już w tej wersji Zeppelin, czyli no full luksus i tak dalej.
To, co ci producenci fajnie zrobili, to jednak nazewnictwo. Mamy tutaj jedną premium maszynę nazwaną Maybach SW38, która powstała w roku 37. A to Wam coś przypomina? Chyba trochę jakiegoś Brytola. Trochę pontona, taki miks. Zobaczymy, co to za model. Czyli Maybach 38 łamane na 42. Ogólnie pierwszy samochód tutaj V12, który Maybach stworzył, on był w dwóch wersjach, on miał ponoć 7 i 8 litrów. Tutaj mamy bardzo ładny wał korbowy. No muszę Wam powiedzieć jedną rzecz. To nie ten szrot, który dzisiaj produkują.
Zdecydowanie dziady są lepsze. A tutaj ukochane auto ojca dyrektora. Jak to tam było? Bezdomny pan Stanisław dał dwa samochody i zmarł. Ale przypadek. Popatrzcie. Maybach 62 kabriolet w wersji Wheelbase Extension, czyli przedłużanej. No, robi robotę. Co by nie mówić. Siedziałbym. Ogólnie no, trzeba powiedzieć jedną rzecz. Ten Maybach z tyłu, on by w ogóle nie powstał. On w 2002 roku marka Mercedes Maybacha wskrzesiła. No i tam na bazie Mercedesa W220 wybudowali takie coś. Tam był model chyba 57 i 62. 57 krótszy, czyli dla biedaków, i 62 dla tych bogatszych ludzi. Ale jednak, opowiadając o Maybachu, nie można zapomnieć o jednej rzeczy dość istotnej, co jest bardzo ciekawe. Firma Maybach produkowała bardzo dużo silników do maszyn, czołgów i tak dalej. Na pewno kojarzycie z historii bądź innych zajawkowych programów, czy Wałoszańskiego, czy pana Wołoszańskiego i tak dalej, że Niemcy używali takich pojazdów w stylu Pantera, Tygrys, Koenig Tiger. Koenig Tiger to taka nazwa troszeczkę myląca z tego względu, że u nas w języku to jest niby tygrys królewski, ale w tłumaczeniu takim powiedzmy stricte niemieckim jest to tygrys bengalski, więc nazwa jest niedosłowna. Te silniki Maybacha, tam chyba w Panterze, w Tygrysie używali model 230, to miał on 23 litry pojemności, z tego co się nie mylę, coś takiego. Niemcy generalnie, mówię, technikę motoryzacyjną w trakcie II wojny no, przebijali aliantów zachodnich i Rosjan, jednakże no, trzeba powiedzieć sobie jedną rzecz. Trochę zbyt skomplikowane to wszystko było. Silniki Maybacha, ogólnie patrząc na pojemność, one nie miały dużo koni, bo one miały między 650 a 700 koni mechanicznych, a jednak patrząc na Tygrysa, Tigera, czyli tak zwanego Panzer 6, bo jak wiemy, Pantera to był Panzer 5, Panzer 4 no to wiadomo, taki standardowy większy czołg średni i Panzer 6 to był Tygrys. No i Panzer 7 to Königstiger. Co ciekawe, pan Maybach nie był w NSDAP, bo ponoć się nie zgadzał z nazistami, ale oczywiście to nie przeszkadzało w robieniu dobrych biznesów, no bo to wiecie co. Pieniążki to nie śmierdzą nawet jak są od morderców.
Skąd my to znamy? I tu stricte silnik od Tygryska. Malutki, można by powiedzieć, że drapieżny. Fajna maszyna. Co by nie mówić, tygrysem to bym pojeździł. A właśnie co ciekawe, to jeszcze zapomniałem wspomnieć, że firma Maybach oprócz samochodów i wszelkiej maści urządzeń silnikowych, chyba pod Berlinem, bo tam coś pamiętam, kurczę, z historii, że pomagał przy budowaniu schronów bojowych. Jest takie miasto Zussen, 100 km od Berlina. I tam właśnie są takie domy zrobione ala, że tam kwiatuszki w oknach stoją i tak dalej. Tam, z tego co pamiętam, to było jakieś jedno z dowództw Wehrmachtu, chyba frontu wtedy wschodniego, na terytorium Rzeszy. No i właśnie to są takie domy opancerzone, ze zbrojonego betonu robione i tak dalej, że się nie da ich zniszczyć. I one stoją do dzisiaj, całą wojnę przetrwały i jest pierwsza klasa. Podsumowując więc, czy warto tu przyjechać? Tak, ponieważ troszeczkę, kurczę, można tej poznać historii, no kiedyś tej zacnej marki, no dzisiaj to niestety zgliszcza. Z tego co się orientuję, to chyba samochodów już nie produkują. Próba. Dzisiaj jest chyba Maybach, to jest wersja, chyba jest klasy tej nowej, tam W223 chyba dzisiaj jest, czy W224. To Maybach jest jedną z wersji wyposażenia. A szkoda, bo powiem szczerze, że patrząc na te cuda, potencjał był wielki. Ogólnie wracając do tematu gdzieś tam II wojny, to musicie spojrzeć na jedną rzecz. To są wytwory tej marki. A tu ogólnie, jak chodzi o wozy bojowe, no to mamy SDKFZ, Pantery, działo przeciwlotnicze Wirbelwind, Tygrys, Panzer IV. Jeszcze ogólnie mówię, jak chodzi o uzbrojenie niemieckie i o silniki Maybacha, no to dwoma ciekawymi było działo samobieżne Jagdtiger i Sturmtiger, czyli ten moździerz taki wielki o średnicy 40 chyba centymetrów, który służył do niszczenia umocnień. Fajne, druga wojna światowa jest gitara. Polecam poczytać. Ogólnie to muzeum całościowo to nie jest ani duże, ani jakoś specjalnie malutkie, nie jest jakieś mega wyeksponowane, bardzo trudno to trafić, bo to jest w środku w sumie miejscowości. Maszyn trochę mają, głównie z nastawieniem na te samochody starsze, to trzeba powiedzieć.
W rzędzie poustawiane jak na mustrze jakiejś. No i to w sumie z takiego muzeum to byłoby w sumie na tyle. Popatrzmy sobie jeszcze tutaj. Tych modeli fajnych trochę jest. Generalnie one wszystkie się nazywają SW i po kolei cyferki, więc to nie ma co tu wiele opowiadać. Typowy old style. I tutaj macie potwierdzenie, że właśnie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. To co? Zapraszamy na nasz kanał. Zapraszamy do obejrzenia innych filmów i zapraszamy do skorzystania naszych usług. No to szybkie wrażenia po muzeum.
Bardzo mi się podobało, dużo fajnych modeli, chociaż szkoda, że nie było typowego ojca Rydzyka samochodu.
Fajne. Znowu fajne drzwi. No.
Myślałam, że tu postawił, ale
Kurde, myśleliśmy, że spotkamy ojca dyrektora, a tu się nie udało, no nie?
może następnym razem.
Tu jeszcze szybki spojrzenie na historię marki. Aczkolwiek od końca do początku, więc to... Ale to po mojemu. Pomieszanie z poplątaniem. Jak jest burdel, to śmiesznie.